Hej wszystkim, z tej strony Adele, możecie dołączyć do mojego klubu. Taki jest outfit bez tej maski, koń belgijski, obojętna jaka maść. I słuchajcie, patrzcie, robię kłus i sobie skaczę, skaczę i normalnie nie muszę robić galop, jak będę skakała ze kłusa, tylko po prostu Fantigo od razu się nauczył skakać od razu ze kłusa. Patrzcie, ja nie muszę robić galopu z nim, tylko on umie od razu z kłusa. Wow, brawo. Dobry koń. Poczekajcie, poklepię go. Poklepiemy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Ale, ale stop. Macie cię, hmm, trzy sekundy, musicie zostawić subskrypcję i łapkę w górę, dopóki Fantigo nie przeskoczy przeszkody, musicie yy, no, yy, dać łapkę w górę i subskrypcję. Mega będę wdzięczna, jak dacie subskrypcję. Napiszcie w komentarzach, jakiego mam wziąć kolejnego konia w teren. I dobra, czas start. No dawaj, mały. Dobra, mam nadzieję, że się wam udało. A jak tak, to mega się cieszę i mega dziękuję. Więc brawo dla was. A my jedziemy dalej. Prr, spokój. I z, nasz, z moim hobby horsem Incim, który jest za nami, niedługo y, kupię kalendarz adwentowy hobby horse'owy dla niego, A cztery. I y, będziemy otwierali. Będę wam pokazywała, to jak otwieramy i co tam będzie. Więc no, kupiłem od takiej nawet sławnej osoby ym, z no, Hobby Horse. Jest to, poczekajcie, bo ja nie wiem, nie wiem jak to się czyta. Mm. Dobra. I pozdrawiam tak. Poczekajcie, muszę na telefonie zobaczyć. Pozdrawiam Martkę, Wertkę, możecie wejść na kanał, tam gdzie pokazywałam wam tego Haflingera, napisała druga E, coś tam, coś tam i wejdźcie sobie i po, no, na jej kanał. Yy, pozdrawiam yy, a Hanię Długosz i Adę Długosz. Yy, no. Pozdrawiam. Co to było? Kurde. Yy, Zuzę Jarnot i to. No. Ach. Yy, jak jedzie, to oglądasz, to pozdrawiam ciebie. No. I pozdrawiam taką Karolinę, wy nie znacie, dobra, nieważne to jest. A, w sumie znacie. Tam, no, znacie, powinniście Karo znać. Więc, no. A, właśnie, yy, Robię właśnie nauszniczki teraz sobie też szyję i no wam mówię ogłoszenia. Takie ładne nauszniki dla Inchiego na święta czarne. Taka ładna czarna derka z futerkiem. I Inchi. Właśnie ja wiem parę rzeczy, jakie tam będą. Będzie tam w tym kalendarzu na pewno halter, uwiąz, nauszniki z Coca-Colą. Ale nie wiem, czy na pewno ten zamówię, ale chyba ten. Nauszniki z Coca-Colą, poczekajcie, uwiąz, halter, chyba marchewka dla niego i lejce ze sznurku i kordeo. Nie wiem, co tam będzie, ale nie wiem, czy jeszcze od niej kupię, czy od kogoś innego, bo jeszcze będę sobie patrzyła. O Jezus. To ona? Nie, myślałam. Więc zapraszam do mojego klubu. Proszę się odezwać w komentarzach, o której godzinie i kiedy mogliśmy by się spotkać, żeby was dodać. No więc e, no i e, właśnie e, chciałam wam powiedzieć, że portal do Twierdzy Galopującego będą z nami jeszcze przez tydzień, czyli ten tydzień kończymy i już nie ma. Jutro będą nowe konie, nazywają się, nie wiem, muszę zobaczyć. I idziemy sobie trochę tu poskakać, muszę ten zobaczyć. I no, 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 poczekajcie. E, no. Mam nadzieję, że wam się podobają odcinki. Dajcie znać, jakie chcecie odcinki, to ja mogę jakiś pomysł wziąć z tego. Jak mi napiszecie jakiś, no, to chętnie wezmę. I e, poczekajcie, bo myślę, jak się nazywał te konie. Te konie nowe. Mega mają ładne maście, jest kary, biały, taki, taki, yy, poczekajcie. Pamiętam, że był taki kary, ten był biały. Nie wiem, jak wam je wytłumaczyć niektóre, więc no zobaczycie. A one się nazywają... Mm, I jeszcze jest taki jak ten lipican, taki jasny. Yy, nasza hol... nie, Willow chyba tak. Jest jeszcze maść, poczekajcie. Może sobie sprawdzam też jaka, bo zapominam. Jest jeszcze taka karo brązowa z białą odmianką. Na pysiu tylko. Jest taka jak nasza Willow Lipican. Jest, o, chyba którego będę miała na bank kasztanka z białą odmianką. Jest taki jak nasz yy, jest, jest, jest jeszcze taki brązowy z białymi odmiankami. Jest karus, chyba bez odmianki, no bez odmianki. I biały, a będą w i będą w gdzie kupione? W tym. Dwór Srebrnej Polany, a belgijskie, szczerze w ogóle, a belgijskie w stanie Złotej Liści. Już wam mówię, jak się one nazywają. Tylko muszę znaleźć. Może gdzieś będzie pokazana nazwa. Mhm. Okej. Poczekajcie. Dud. Bar. Warmblot. Dud. Warmblot. Jakoś tak. I są śliczne, a jeden jest o umaszczeniu. Są na farmie Steve'a takie samej maści. Jedziemy na farmę Steve'a, tam będzie dwie takie maści, które tam będą. Mm. Ej, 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 ej. Czasami niektóre po prostu, a nie, nie. Och, wjeżdżaj, Fantico. Farma Steve'a. O Jezus, mi się włączy. Inci, nie. Sio, do boksu, już. Masz jabłko. Dobra, poczekajcie, idę ze sobą. Konia musiałam dać, dobra. Jest podobnej maści tego. Jest podobnej maści tego z białą odmianką i jest podobnej maści z tego z białą odmianką. Taki sam jak ten, tylko biała odmianka i większy. O wiele większy. Nie wiem, gdzie są takie średnie. O Jezus, ile tu wa jest. <laughs> To jest jakiś klub, ale zazdro im, że tyle mają.
Może kiedyś będziemy mieli w naszym klubiku też. Mhm. Azel, chcesz do klubu? Co by jeszcze tu dodać? Czy mam jakąś polecić wam rasę? Zapomniałam którą. E, Boże, maść jakąś. Dobra, ja muszę już kończyć. Trzymajcie się. Bye!